Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Spotykamy się dzisiaj na terenie rafinerii w Trzebini, a dokładnie w części produkcyjnej spółki Orlen Oil na briefingu prasowym. Witam serdecznie prezesa zarządu P K N Orlen, pana Daniela Obajtka, kierowcę Orlen Team Roberta Kubicę, prezesa zarządu Orlen Południe, pana Marcina Reja, prezesa zarządu Orlen Oil, pana Janusza Fudałę, przedstawicieli mediów oraz wszystkich Państwa, którzy śledzą naszą transmisję online.
Witam Państwa. Dobry.
Dzisiejsze spotkanie będzie składało się z dwóch części. Pierwszą z nich poświęcimy obecności P K N Orlen w Formule jeden. W drugiej części pan prezes Daniel Obajtek przedstawi plany inwestycyjne, a także perspektywy rozwoju Orlen Oil i Orlen Południe. Proszę teraz o zabranie głosu pana Daniela Obajtka, prezesa zarządu P K N Orlen.
Witam Państwa serdecznie, witam Cię, Robercie. Szanowni Państwo, Orlen bardzo mocno inwestuje w sport. W Polsce jesteśmy firmą na pierwszym miejscu, która inwestuje w sport. Sport to jest budowa silnej firmy. Inwestowanie w sport to jest inwestowanie w marki. To jest budowanie pewnej jedności w biznesie, jedności biznesu do klienta i klienta do biznesu. Ale również jesteśmy firmą, proszę Państwa, globalną. Inwestujemy na innych rynkach i również musimy iść bardziej w globalny sport. Chciałem Państwa poinformować, że Orlen jest sponsorem tytularnym Alfy Romeo Racing Orlen na ten sezon. Zostajemy w Alfie. Nadal inwestujemy w Formułę jeden, nadal inwestujemy poprzez Alfa Romeo Racing Orlen w rozpoznawalność, w budowę tej marki, bo to się nam po prostu opłaca. Jeżeli mówimy o opłacaniu tego przedsięwzięcia, to sam ekwiwalent reklamowy wyniósł czterysta milionów złotych. Bardzo dobrze to zapina się z rozpoznawalnością, z biznesem, z naszymi planami, choćby planami Orlen Deutschland, czy też, czy też Unipetrolu, czy też na innych rynkach, w których jesteśmy. Ale również to się bardzo dobrze przekłada właśnie tu, szczególnie na sprzedaż detaliczną.
Jeżeli mówimy o detal, to zysk operacyjny narastająco za trzy kwartały to jest dwa i pół miliarda złotych. Jeżeli mówimy o trzecim kwartale, to zysk operacyjny narastająco to jest około miliarda złotych. To jest o sto milionów większy niż analogiczny kwartał roku dwa tysiące dziewiętnastego. Czyli inwestowanie w sport się opłaca. Robert, którym wiążemy nadzieję, ale również e, który spełnia nasze oczekiwania, jest bardzo dobrze odbierany przez Polaków, jest bardzo dobrze odbierany nie tylko przez Polaków, ale jest bardzo dobrze też odbierany za granicą. Jeżeli mówimy o rozpoznawalność, to siedemdziesiąt procent naszych ankietowanych wiąże Roberta Kubicę z Orlenem. siedemdziesiąt procent. To jest bardzo, bardzo wysokie. Proszę Państwa, mimo iż żyjemy w ciężkich czasach, w czasach pandemii, gdzie tego sportu tak werbalnie nie możemy widzieć, ale wirtualnie ten sport przeszedł do sieci. Mimo przeszedł do sieci, ale i też zdecydowanie ten świat wirtualny coraz bardziej wchodzi do sieci. W związku z tym to nie jest tak, że ten sport nie jest aktywny. Niektórzy jeszcze częściej sięgają do tej sieci i żeby generalnie ten sport widzieć, żeby go podziwiać, żeby oglądać. W związku z tym, mimo iż jest pandemia, inwestowanie w sport się opłaca. Opłaca i w związku z tym Orlen na pewno nie będzie schodził z tej drogi, bo budowa rozpoznawalności marki, to co powiedziałem, wiąże się bardzo mocno z biznesem, który realizujemy, który, który będziemy jeszcze zdecydowanie szerzej realizować. Robert, chciałem Ci naprawdę bardzo podziękować za współpracę. Ta współpraca jest bardzo owocna. Myślę, że nadal ta współpraca, Robert występował u nas w wielu naszych kampaniach, które przynosiły nam wymierny sukces, ten wymierny sukces biznesowy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Teraz proszę o zabranie głosu zawodnika Orlen Team Roberta Kubicę.
Dzień dobry, witam wszystkich. Cóż, ten rok, jak wiecie wszyscy, wszyscy nie, nie był łatwym rokiem, nie tylko dla całego świata, ale dla świata sportu. Walczymy z pandemią i tak naprawdę kto by pomyślał, że na początku roku znajdziemy, znajdzie się cały świat w tej sytuacji. Tak jak pan prezes Obajtek wspominał, jednak sport się nie zatrzymał. Na szczęście i Formuła jeden, i kategoria D T M, w której startowałem w tym sezonie, ruszyły, oczywiście z opóźnieniem, z dostosowaniem się do sytuacji, ale jednak udało się pojechać i sezon Formuły jeden, oczywiście zespołowi Alfa Romeo Racing Orlen, ale także mnie w całym sezonie D T M z Orlen Team Art.
Były to sezony trudne, nie było łatwo, bardzo skompresowane. Mogę powiedzieć dla ciekawości, że od połowy czerwca do dzisiaj tak naprawdę w domu byłem pięć dni i miałem jeden weekend wolny. Wiadomo, że moja pasja jest też moją pracą i myślę, że czuję się szczęściarzem i właśnie dzięki też współpracy z P K N Orlen jestem w stanie realizować swoją pasję, ale też po prostu jest to moja praca. Mam swoje już lata, też moja rola w, w Alfa Romeo Racing Orlen, oczywiście bycie w padoku i możliwość jakby pojeżdżenia bolidem Formuły jeden jest czymś naprawdę wyjątkowym i za każdym razem jak wsiadam do bolidu Formuły jeden, to jednak te odczucia, te, ta adrenalina no nie jest porównywalna w, w żadnej innej serii. Oczywiście moja rola jest jasna w zespole. Widzieliśmy w tym sezonie, niestety pandemia też dotknęła niektórych kierowców Formuły jeden, także rola kierowcy rezerwowego w tym roku była, można powiedzieć, ważna i myślę, że akurat Alfa Romeo Racing Orlen mogła być szczęściarzem, nie <laughs> będę się reklamował, ale mając nas, mówię nas, ponieważ jako Orlen, który zawsze lojalnie się wywiązywał z, z współpracy w tym roku, a nie był to łatwy rok. I też jakby móc mieć kierowcę doświadczonego, który myślę, że w tym roku w treningach, kiedy zasiadałem za kółko po, po przerwach dwu, trzymiesięcznych, od razu złapałem dobry rytm. Myślę, że jest to duży plus dla całego zespołu i cieszę się, że będziemy mogli razem kontynuować tą współpracę. Oczywiście nie ukrywam, że jestem kierowcą wyścigowym i chciałbym się ścigać, ale bardzo możliwe, że będę się ścigał po prostu na innych arenach, czymś innym, po to, żeby właśnie też jakby nie było trening czyni mistrza. Może w wieku trzydziestu sześciu lat to dziwnie zabrzmi, brzmi, ale bardzo często motorsport nie jest widziany jako sport. Jednak w każdym sporcie na wysokim poziomie jest ważny trening, ważne to, żeby po prostu być w swoim otoczeniu, w swoim naturalnym jakby w naturalnym biurze. Dla mnie biurem jest jakby kokpit, czy też zasiadanie za kierownicę i miejmy nadzieję, że będę spędzał dużo czasu w tym biurze. A co jest najważniejsze i chciałbym też życzyć Państwu i kibicom, którzy mam nadzieję nas też mogą oglądać, spokojnych świąt i dużo zdrowia, ponieważ myślę, że bez zdrowia nic nie, nie będziemy mogli osiągnąć, a, a jednak w sytuacji, w której jest cały świat, zawsze zdrowie było najważniejsze, ale szczególnie w tym okresie. Także jeszcze raz dziękuję bardzo i spokojnych świąt.
Bardzo dziękuję, Robert. Szanowni Państwo, prezes Daniel Obajtek przedstawi teraz plany inwestycyjne i perspektywy rozwoju Orlen Oil i Orlen Południe.
Szanowni Państwo, jak wiecie, niedawno przedstawiałem strategię Orlenu. Strategia Orlenu dwa tysiące trzydzieści jest strategią, która nie tylko dotyczy tylko i wyłącznie P K N Orlen, ale ta strategia dotyczy wszystkich spółek, ponieważ siła Orlenu jest siłą również dodatkowo wszystkich spółek. Proszę Państwa, wydamy sto czterdzieści miliardów złotych na bardzo mocny rozwój. Oczywiście to będzie w trzech filarach. W pierwszym filarze maksymalizacja dotychczasowych segmentów i ten, ta maksymalizacja, również tej maksymalizacji również jest Orlen Południe, Orlen Oil. Czyli musimy uzyskać na tym biznesie jak najlepsze parametry. Co tu czynimy? Tą rafinerię bardzo mocno rozbudowywujemy, poprawiamy jej efektywność tak naprawdę, bo ta efektywność jest bardzo ważna, ale również, proszę Państwa, prowadzimy tu duże inwestycje. Prowadzimy inwestycje, by przedłużyć żywotność tej rafinerii. Przede wszystkim ta rafineria jest stosunkowo o małym przerobie, w związku z tym taka rafineria w dłuższej perspektywie nie ma racji bytu. W związku z tym trzeba za wszelką, jak gdyby trzeba bardzo mocno inwestować, by ją przekształcać w biorafinerię. Biorafineria to jest dzisiaj kierunek. Orlen produkuje coraz więcej paliw, coraz więcej będzie zużywał biododatków w tym zakresie i właśnie w tym zakresie to robimy. Zwiększamy tu cały czas produkcję, produkcję biodiesla, co jest bardzo, bardzo ważne, ale i też bardzo mocno tu inwestujemy. Właśnie inwestycja, gdzie rok temu wbijaliśmy, rok temu generalnie otwieraliśmy tą inwestycję w przypadku glikolu izopropylowego, czyli zielonego glikolu, jest zaawansowana już ponad siedemdziesiąt procent, więc ta inwestycja idzie zgodnie z naszymi planami. To jest trzydzieści tysięcy produktu zabezpieczy nasz rynek w siedemdziesięciu procentach. Ale to nie jest cała inwestycja. Również w dwa tysiące dwudziestym pierwszym oddamy inwestycję wodoru, na której również dziś będziemy. Ten wodór w siedemdziesięciu procentach będzie służył właśnie pod inwestycję związaną z glikolem, ale również ten wodór ma, będzie służył w trzydziestu procentach. Już mamy podpisane listy intencyjne z dwoma aglomeracjami do transportu, transportu zbiorowego. Więc bardzo mocno chcemy się rozwijać, ale to nie tylko te inwestycje. Orlen Południe również będzie inwestował w biogazownię i tak też robi. Pierwsza biogazownia została nabyta. Następne będziemy budować kompetencje poprzez budowę również własnych biogazowni, co, co już ten etap mamy w fazie przygotowawczej, ale również też będziemy w tym zakresie, proszę Państwa, prowadzić, prowadzić również procesy akwizycyjne. Jeżeli mówimy o biogazowniach, to biogaz, proszę Państwa, biometan jest bardzo ważny generalnie, to też jest później, można również produkować biowodór, to są, to jest paliwo przyszłości, to są paliwa, które, które są paliwami przyszłości, ale również i też napędzać będą o, naszą gospodarkę, a szczególnie będą napędzać, napędzać rolnictwo. Więc, proszę Państwa, bardzo mocno inwestujemy również w tej części kraju. To jest też kwestia bioetanolu, który będzie produkowany w Jedliczach. Tu już cała procedura w tym zakresie wyboru firmy, postępowań jest uruchomiona. Również jest to duża inwestycja, która również zapewni przyszłość, przyszłość Jedliczom. Oczywiście mamy trudny rok, rok pandemii, ale mimo wszystko nie zwalniamy. Te inwestycje idą zgodnie z, plan, zgodnie z planem, nie przewidujemy jakiegokolwiek opóźnienia tej inwestycji. Kwestia biododatków, kwestia recyklingu, która będzie również częściowo realizowana przez Orlen Południe i też innych dużych planów rozwojowych da zdecydowanie przyszłość tej rafinerii, temu miejscu, które jeszcze w dwa tysiące czternastym roku były plany praktycznie zamknięcia tutejszej, tutejszej firmy. Proszę Państwa, to nie jest jedna inwestycja i to nie jest, które też tu realizujemy, ale to jest szereg innych inwestycji. Ta strategia, którą ogłosiliśmy do dwa tysiące trzydziestego roku, jest strategią, którą już zaczęliśmy tak naprawdę realizować. Jest to strategia zwymiarowana, strategia z konkretnymi inicjatywami, projektami i to już niektórymi bardzo, bardzo mocno, które są już bardzo mocno zainwestowane. To jest cały rozwój petrochemii, który również Orlen Południe, czyli tu Trzebinia będzie w to wpięta. To jest kwestia biododatków, to jest, to jest kwestia też energetyki nisko- i zeroemisyjnej. Te wszystkie tematy i te wszystkie projekty, te wszystkie inicjatywy są realizowane.
Ale również, proszę Państwa, to, co może zabijać nas przemysł i to, co również może zabijać nas, to jest emisyjność, to jest C O dwa. Więc to jest następny etap, gdzie czekają nas duże inwestycje, już realizujemy duże inwestycje, by spowodować to, byśmy jako funkcjonująca firma byli coraz mniej emisyjni. Być coraz mniej emisyjnym to jednoznacznie oznacza mieć coraz lepsze parametry finansowe, coraz bardziej atrakcyjne produkty, które produkujemy, one będą mniej zdecydowanie obciążone. I tu też modernizujemy zakład ten i w Płocku, i, i w Włocławku, tak by on był coraz mniej emisyjny, byśmy około dwadzieścia procent zmniejszyli tej emisyjności w ciągu dziesięciu lat i na petrochemii, i na rafinerii. Więc proszę Państwa, idziemy zgodnie z planem. Ja rozumiem, że czasy są trudne, ale przy tak dużym biznesie, przy tak dużym biznesie globalnym nie możemy generalnie patrzeć z perspektywy jednego roku. Musimy mieć zdecydowanie szerszą perspektywę. Musimy robić odpowiednie montaże finansowe i to Orlen czyni, ma bardzo dobrze przygotowane zespoły. Zresztą też nowa perspektywa unijna, środki na transformację energetyczną i również chcielibyśmy być jednym z większych beneficjentów do tych właśnie środków, bo jesteśmy przygotowani jako grupa do transformacji energetycznej, jesteśmy przygotowani do wchłonienia a, tych środków i w tym kierunku będziemy się cały czas rozwijać. Bardzo dziękuję. Ale jeszcze, jeszcze korzystając z okazji, szanowni państwo, zbliżają się święta.
Bardzo dziękuję.
Życzę zdrowych, spokojnych świąt. Świąt pełnych radości, zadumy, miłości. Wszystkiego dobrego i szczęśliwego nowego roku, zdecydowanie lepszego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, byśmy, by ten etap w dwa tysiące dwudziestym pierwszym pandemii byśmy mieli za sobą. Tego sobie życzę, Państwu życzę. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Pięknie dziękuję, panie prezesie. Dziękuję bardzo, Robert. Państwu ślicznie dziękuję za obecność i na tym kończymy naszą transmisję online. Bardzo dziękuję za uwagę.